Filip fajnie ostatnio mi mówi, aha, bo jeszcze powiem, oczywiście, czekaj, później odbierze. Filip ostatnio było tak, dzwoni do mnie pani profesor Joanna Senyszyn, dokładnie tam jej jakiś tam, nie wiem, to jest sekretarz jej czy ktoś, gdzieś tam pani profesor też była z tego numeru i mówi, kurwa, fajnie jak odebrał, bo pewnie by z nim pocisnął, <laughs> bo było ciekawe. Dzwoni do mnie Joanna Senyszyn i mówi, a wie pan, że dzwoniła do mnie, ktoś od Dody się do mnie dobija o pana adres. Ja mówię, skąd pani profesor ma mieć do mnie adres? No może byłam pana w podcaście. To jest gigant intelektu. Przy 200 podcastach nagranych u mnie, oni napisali tam, gdzie ja byłem u profesor Senyszyn, kurwa, u niej w mieszkaniu.
Akurat dzwoni tam, gdzie ty byłeś. A do Denisa nie pisali, a nie, bo Denis też był u ciebie, ale...
Działania tych ludzi są, to o czym mówimy, taki w swoim składzie porcelany internetowym, wiesz, najgorzej, najgorzej, po prostu, będą się śmieją.
Już nie wie co, tak.
I za chwilę właśnie dzwoni do a propos Filipa.
A szkoda, że to...
Dobra, i Filip dzwoni, ty, koło, jakiś kretynka dzwoniła do mnie od Dody. Ja mówię, co powiedziałeś? Żeby się kurwa waliła. <laughs> Pani Filip mówi, ty, ona mi mówi, żebym sobie przypomniał, gdzie ty mieszkasz. Ja co powiedziałeś, żeby się waliła. <laughs> To jest, wiesz, one te działania są tak, kurwa, właśnie, takie niezborne, takie, wiesz, tak.
Ale to właśnie pokazuje, że oni mają taką... Tam są stara szkoła tam jest, to są w ogóle tacy ludzie, którzy nie znają tych nowych reali internetu, wszystkiego.
Ale wiesz, w ogóle do profesor, kurwa, Senyszyn, ja naprawdę, ja tą babkę, wiesz, ona ma też lat swoje, w ogóle teraz leży chora, wielkiego, wielkiego zdrowia życzę pani profesor, bo leży teraz chora, bo pytałem tam gdzieś tam coś tam, bo jeszcze mam jakąś jedną sprawę i leży chora, więc jeżeli dalej leży, to wielkie zdrówka dla profesor Senyszyn i jej tam, nie wiem, tego sekretarza, ale wiesz, no, 70 parę lat, wiesz, kobieta polityczka, posłanka, wiesz, tu, daj mi adres do szalonego.
Głupio byłoby zadzwonić w ogóle, nie? Wstydziłbym się zadzwonić do tego. No.
Ale i teraz, czy oni chcą mi, kurwa, okna wybić, bo ten brat na przykład Dody.
Umie zastraszyć, wiesz, umie zastraszyć, tak jak własnego brata zastraszyła, tak? Tym, że musiał wymieniać okna na kuloodporne, no to rozumiesz, jeszcze to było w tym, mieszkał jeszcze, mogę powiedzieć, bo już tam nie mieszkają, to było na Myśliwskiej w Gdańsku i w ogóle sama byłam świadkiem, jak wymieniali.
No właśnie. Szyby kuloodporne.
Ale tu ciężko, nie dorzucisz, tu nie wiem, ciężko.
No, nie możesz nie dorzucisz. Czy oni chcą mi okna wybić, czy kurwa chcą mnie podpalić, pobić, czy Dorotka mi osobiście te pisma wręczy, które ten sąd wydał.
Ty, ale w sumie mógłbyś sobie wymienić na te przeciwpancerne, czy tam przeciw... Jakie to są przeciw... Kuloodporne, po prostu, tak.
Kuloodporne.
Kuloodporne, bo i tak się nie otwiera to. Już zacina się ciągle. To byś wymienił sobie przy okazji.